Witam po raz 13 w związku z kalendarzem i po raz czwarty w związku z nagrodami Talent Roku. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać. Będę się... Masę tu papierów, mamy tak bogaty program tej imprezy. Chciałem przywitać naszych specjalnych gości, przede wszystkim panią wicemarszałek Sejmu, panią Ewę Kieszkowską, która jest naszym gościem w Olsztynie. Pana prezydenta Olsztyna, Piotra Grzymowicza, pana Zdzisława Fadrowskiego, który występuje tu w imieniu marszałka województwa, jako dyrektor Departamentu Kultury i Edukacji, panią Marię Bąkowską, panią dyrektor gabinetu wojewody warmińsko-mazurskiego. No i witam Państwa, czyli czytelników tych kalendarzy. Pani marszałek to ma pierwszy raz okazję widzieć, dlatego ja to specjalnie uzbierałem, żeby było widać, jak to wygląda, bo to jest, jak policzyłem, 1800 stron Olsztynian, 240 artykułów o Olsztynie i 120 autorów, ponieważ kalendarz to jest ta część historyczna i kalendaryczna i taki ma charakter. To jest już 13. rocznik.
Do tablicy. Wielce Szanowna Pani Marszałek, Panie Prezydencie, wszyscy dostojni goście zaproszeni, no i wspaniali czytelnicy tego przewspaniałego kalendarza olsztyńskiego, który już 13. raz jest wydany. Ciężko mówić, ja się trochę zawsze krępuję, chociaż miło jest, gdy piszą o człowieku dobrze. Więc dlatego też bardzo znalazłem się w tym kalendarzu dzięki panu profesorowi Abramczykowi, który był łaskaw napisać. Dziękuję bardzo za to. Bardzo wdzięczny jestem. Ja redaktorowi, że przyjął, czy
No. Próbowałbym nie przyjął.
muszę się pochwalić, że to jest mój uczeń.
Ale nie w seminarium.
Kalendarz jest wielkim dobrodziejstwem dla miasta i należy się naprawdę wdzięczność wszystkim tym, którzy patronują, a przede wszystkim autorowi. I niech Pan Bóg broni, żeby przestać wydawać to pismo, ten kalendarz. Niech on trwa dalej. Szczęść Boże w tym. Zdrowie.
Spojrzałem w niebo. Ile mam, Julianie, odpustu? Do którego roku? Muszę coś załatwić. Na ucho. Bo ja już kiedyś od biskupa Piszcza, obecnie arcybiskupa, dostałem. Powiedział, że do przyszłego roku, do 31. <laughs> Więc to było 5 lat.
Szanowna Pani Marszałek, Szanowni Państwo, zebrani na tej wspaniałej dzisiejszej uroczystości. Cieszę się, że możemy się spotkać po raz kolejny, bo przecież po raz 13 na promocji naszego olsztyńskiego kalendarza. O randze tego wydarzenia niech świadczy fakt, że zaprosiłem również na tą naszą uroczystość panią marszałek Ewę Kierzkowską. Dziękuję serdecznie pani marszałek za przyjazd, za przyjęcie tego zaproszenia, za uczestniczenie w tym naszym wielkim olsztyńskim wydarzeniu. To 13. kalendarz usłyszeliśmy ze słów wydawcy pana Tomka Śródkowskiego. To dla nas wszystkich olsztyniaków szczęśliwy, że podziękuję również na pana ręce całemu zespołowi wydawniczemu, który rokrocznie wykonuje ciężką pracę, ale tak bardzo pożyteczną, a jednocześnie oczekiwaną przez nas wszystkich, bo przecież jest to dla nas niezwykłe wydarzenie. Będziemy wchodzić w kolejny, nowy 2011 rok z tym pięknym wydawnictwem naszego olsztyńskiego kalendarza. Jeszcze raz serdecznie gratuluję i dziękuję panu Tomaszowi Śródkowskiemu.
Szanowni goście, pozwólcie, że na początek powitam największego pracodawcę w naszym mieście, regionie, pana prezesa Michelin Polska, Jean-Michel Velo z małżonką jest wśród nas. Zapraszamy, proszę tutaj zająć swoje miejsca. Bardzo proszę, witamy pana prezesa. Na 163 fabryk Michelin fabryka w Olsztynie jest największa na świecie, a dzięki panu prezesowi kolejne 80 milionów będzie inwestowane w tym roku. Witamy serdecznie. Jak państwo wiecie, głównym scenarzystą, pomysłodawcą, jak ma wyglądać nasza impreza, jest Andrzej Fabisiak i on mówi: Jurek, po Tomku ty wejdziesz, powiesz 3 do 5 minut, bo dziewczyny muszą się przebrać.